Dzień dobry, drodzy bracia wikingowie, Słowianie. Każdy wie, że wikingi i byli najlepsi, prawda? No ale Słowianie byli lepsi. Pod poprzednim epizodem pytałem się was, co nagrać, co chcielibyście zobaczyć. No to więcej CK3, no i... Miałem zrobić materiał z Hiszpanii, ale w Hiszpanii jest tak, że wchodzisz na jednego byczka, mordujesz swoich dwóch braci i masz pół Hiszpanii, więc mówię, to będzie zbyt proste. Wiecie, że ja kocham erę wikingów i o wikingach wiem wszystko, dosłownie wszystko i nie ma na mnie kozaka, dlatego postanowiłem zagrać wikingami i splądruję cały Rzym i całe Bizancjum. Obiecuję wam to, obiecuję wam to. Wybrałem Halfdana. Halfdan to jest jeden z synów Ragnara, drugi jego syn to jest Ivar, trzeci to jest jego syn, to jest Sigurd, wąż w oku, można tak Powiedzieć. No i kolejny syntez Bjorn Ironside, czyli Bjorn Żeraznobok. No, i moi drodzy, jak widzicie, mamy tutaj armię, ale jedna łapka w górę to dodatkowy poborowy do mojej armii, więc mam nadzieję, że wstąpisz koleżko, bo płyniemy zaraz prosto do Rzymu. Dobra, no to perka sobie oczywiście wejm wezmę wojennego, niech będzie. Mój R nie ma żony, no to. Kurde, wszyscy mi nienawidzą. Dobra, weź to tą osiemnastkę. Super. Bierzemy swoją armię, przydzielamy dowódcę, czyli mnie, no i lecimy na Northumbrię. Może uda nam się pojmać tego e e ich władcę. Bardzo bym chciał. No i to jest jedna z prostszych wojen do pokonania, no bo tutaj L to biją Starej bracia. Ella jest w niewoli. Moi drodzy, przepięknie. Oj, Ella, co ja ci zrobię, stary? No i super. Ajwar zabił Ella. Wspaniale. To, to jakieś robactwo jeszcze plądruje te ziemię. Mam w ogóle czelność do mnie podejść. Zobaczcie, że ja mam 50% Warscora, Ja praktycznie całą mi armię rozbiłem i w ogóle wszystko, nie? Kolejne perki. No to weźmiemy sobie to. I cały czas rajdujemy tych robaków. 100%. Pyk. Dziękuję. Super, bo oni moją żonę złapali z jakiegoś powodu. Nawet nie wiem, czy to źle, czy to dobrze. Ty, no i mam od razu jakieś bunty. Pominam wam, że ja mam militarną armię wikingów, a wy macie Motłoch ze wsi, więc, no to jest chyba zły, zły, tak mi się wydaje, wybór, żeby zaczynać potyczkę ze mną w tym. W tym momencie. Złapałem jednego gościa, który mi się przeciwstawił. Mam za dużo tych domen. Wiecie co? Ja sobie podwiększę autority. Tu jest podobno tak. Ja właśnie nie wiem, jak to zrobić, ale gdy ja rozdaję te tytle swoim dzieciom, to gdy ja umieram, to te dzieci się w ogóle dzielą, zamiast jedna osoba, żeby prowadziła całe ruch, nie? No i super, nareszcie ich dogoniłem. ok. świetnie. Wreszcie czas zająć się wojskiem, więc zrobię sobie oczywiście bowmenów i zrobię sobie Lightfootmenów na sam początek. Świetnie. Mam jakąś kasę z tych wojen. Świetnie. Nie wydaję jej. Mogę jeszcze sobie jeszcze więcej zarobić pieniążków. Bardzo fajnie. Więc wybudujemy w Jorwiku aktualnie bardzo. Bastion, tak, jakby barak, żeby mieć więcej dostępnych lewis. I weźmiemy ten. Military Camp. ok świetnie. Boże, jakiś robak mnie rajduje. Wyobrażacie to sobie? Nie, nie wierzę w to po prostu. Mnie napadać na mnie w sensie gościu. Ty jeszcze, jeszcze pieniądze z niego zarobiłem, z tego gościa. Co ciekawe, Okej, okay, mi to pasuje. Jeżeli mam pieniądze, to widzicie, zainwestuję je tutaj e, głównie w military. Później się, pieniądze będziemy zdobywać z rajdów, więc to nie ma problemu. E, wszyscy z, ku, z kulturą tutaj anglosakson zostaną no postawieni pod topór, że tak powiem. Umbrian, okej, okay, anglosakson, bardzo proszę. Wszyscy pod toporek, dziękuję, jestem dobrym władcą, mi się tak wydaje. Zbiorę teraz swoje wojsko, tysiąca ludzi i ustawię to jako raiding army i popłynę sobie na razie mm, do Brytanii. Powoli, powolutku, ale mamy 3,5 tysiąca. Tysiąca ludzi, let's go. Dziękuję. I tutaj tych ludzi, których. Zdołałem pojmać, mogę wysłać do Jorwiku, żeby oni mi tam, wiecie, nie wiem, zbustowali development, cokolwiek. Po prostu sobie odpływamy i tutaj wybrzeże Francji są z reguły bogatym. Aż tutaj 9 dukatów za rabunek. No to oczywiście, że wskoczę. Tu jeszcze wskoczymy na jeszcze jedną armię. Dzień dobry. Zarobiłem 44 dukaty. Jeszcze trochę supplaysów mam. Jestem w Rzymie i to jest 2000 armii. Pierwsza armia Rzymu. I powiem tak, ja mogę wjechać w Rzym i mogę z nimi nawet walczyć, bo ja mam 3,5 tysiąca ludzi. Więc mogę sobie palić i plądrować na co tylko mam ochotę. Chyba, że oni wezmą jakichś najemników, nie, no to. Ale patrz. Klikam na Rzym, co nie? I czemu go nie pa? O jest! Idzie Rzym. Lot 28 tylko? Mamy Rzym? Dzień dobry! I oczywiście biorę ich wszystkich. Wow! No, moi drodzy, powiem tak. Ledwo zaczęliśmy grę. Cały Rzym stoi w ogniu. <laughs> Ca Cały Rzym stoi w ogniu i coraz więcej ludzi z Rzymu trafia do Jerwiku. Eee, dobra, trafię. Ty w ogóle ja się nie interesuję swoim królestwem. To jest najprzykre. To jest najbardziej tutaj przykre aktualnie. Shade Alliances. Ja tutaj sojuszy nie lubię, bo sojusznicy zawsze mnie wzywają do wojny. To jest bez sensu. zarobiłem 130 dukatów, zarobiłem kolejne 20. O, i toczę walkę z armią Rzymu. Mam tutaj bowmenów i mam. On ma tutaj armored footmenów, ale wąż w rządzie. No dobra. Powiem tak, udało mi się to wygrać. I chyba czas dać po prostu yy, Rzymianom Spokój. W sensie yy, papieżowi. Wątpię, żeby Bizancjum na tej wyspie było się w stanie obronić. O, właśnie, dziękuję, do widzenia. Jesteśmy pod Aleksandrią. Powiem tak, oni mają. 2000 żołnierzy, a on 1600. Tutaj wyląduję? Czemu ty nie palisz? On nie pali w ogóle, co jest? Mam pieniądze, mam wszystko. Każe mojemu byczkowi wrócić. Mam 70 dukatów, nie? No i przywiózł, świetnie. No i czekamy, niech mi ludzie wzrastają, bo mam już 2000 w armii. Ty byczki takie pytanko, bo tutaj mogłem przejść na poziom numer 3, ale nie mogę, bo to po 91 tu mi chyba dopiero pisze. Proszę bardzo, tu jest lot, ile z tej prowincji? 5. No a mogę mieć 200 na, siebie, na sobie, więc to był no, najprostszy najazd, jaki mogłem zrobić. Tutaj naj nawet najadę mojego takiego ala sojusznika. No dla mnie to nie ma znaczenia. Dla mnie nie ma sojuszników. Są tylko ludzie, z których możemy zarobić pieniądze i ludzie, z których jeszcze nie zarobiliśmy pieniędzy. Powiem tak, zaraz się strigerują i dojdzie tu do walki. A, wiedziałem, byczku. Wybiorę siebie, bo jestem lepszy. No i mnie pobił, no i mnie pobił. Spo wiking z podkulonym ogonem ucieka stąd. Jednak trzeba było Francji nie najeżdżać. Uciekaj. Dobra, idź stąd, idź stąd. Boże, ale się ośmieszyłem. Wiking, który zrobił raj. O Boże, znowu zostałem wezwany do wojny. Wracaj do domu. Z kim ja mam wojnę, z ciekawości? No i patrz, zostałem Dlaczego ja zostałem wezwany do takiej wojny? Czy ktoś mi to wytłumaczy? No to jest już... Patola, nie? Po prostu, ale co mogę powiedzieć? Dobra, disbanduję cię. No, i po prostu sobie poczekam, bo to na razie nie ma sensu. Najważniejsze jest to, żebyś ty teraz, byczku, ludzi zebrał, bo to jest. Ale jak to jestem wounded jeżeli nic nie zrobiłem? Bo przecież y, moich ludzi nie ma nawet na polu bitwy. Irytuje mnie to, że nie mogę zrobić po prostu Invade Kingdom i zjeść tego całego i tyle. Dobra, tu jest jeden żołnierz, więc on próbuje zbierać armię. Super, już sobie nic nie zbierzesz, kolego. Dobra, ja też nie mam zbyt wielkiej armii. Tutaj najemnicy mogą wszystko kompletnie zmienić, nie? Dobra, oblegam mu stolicę. U mnie w kraju w porządku, z tego co widzę. Moja żona się przewróciła z jakiegoś powodu. Dobra, no to ożenimy się z babką, która nic nie ma i nic nie jest warta. Przynajmniej nie będzie miała pretensji później do naszego majątku. I jakąś domenę. Super, no i mamy stówkę. White Pisik, dziękuję. 50? I ty jesteś moim. Co? To no, mój R ma 50 lat, a ja mam 65. Jezus, jak ja długo żyję. Ale ja nie chcę, żebyś ty był RM, wiesz? Y Uwierzycie, albo nie? Dobrze. I teraz mam nowego Era, który ma 49. No to naprawdę zmieniliśmy na duże, że tak powiem. I zmienił mi tu FIFA. Patrzcie, jest już tutaj kultura Asatru, więc możemy się rozprzestrzeniać dalej. cyk. Powiem wam, że tak dziwnie się po prostu siedzi i czeka na śmierć, ale ja bym z chęcią się tych Herów pozbył, wiesz, jakimś cudem, w sensie. I zobacz, zostałem wezwany do jakiejś wojny w środku Francji. Nie wiem o co ta wojna, nie wiem po co, że co ja tam byłem, w sensie rajdowałem, to tam dzieci narobiłem i teraz muszę jechać tam wszystko uspokajać. Mogę wziąć konkubinę, ale biorąc pod uwagę, że mam 70 Lat to weźmiemy młodszą, niech będzie. I w sumie praktycznie cały Jorvik prawie rozbudowałem i to wszyscy są w barakach, to jest najbardziej zindustrializowany militarnie region chyba Anglii teraz, bo to oczywiście, wiesz, to co robię w grze, to tak było w przeszłości, nie? Moja córka będzie się nazywała, będzie się nazywała Kałaszica i ją będziemy, akurat o nią będziemy dbali. O, mój syn będzie się nazywał... Ale patrzcie, tu jest język polski, bo daje eł sobie albo rzet i jest, więc, ja nie wiem, zrobiliby tą grę po polsku, to bym ich na rękach nosił, ale... Nie, bo wiesz, i jakieś ich tłumaczenia. To mnie irytuje, o jeżeli ktoś z was jest na tyle kozakiem i może mi wytłumaczyć, o co tu chodzi, bo to jest najważniejsza rzecz, bo mi się zawsze królestwa rozpadają. Nie ja chciałbym się tego nauczyć, bo ja uwielbiam trójkę, naprawdę. E, titles lost on succession i zobaczcie. Jeżeli padnę, to będzie tak, Form Realm i tutaj Halfdanson yy, i tutaj będzie prawdopodobnie rozpadek. Ale tutaj Konfederate Partition, ja tego nie rozumiem. Ja to z chęcią pozmieniał, ale nie mogę tego pozmieniać, bo mamy powerful vasali, którzy na przykład tego nie lubią. Ja ich mogę pogiftować, ale Partition... W sensie, chodzi mi o to, byczki, żeby po prostu królestwo pozostawało w jednym, żeby wasale byli, żeby mieli powerful ziemię i tak dalej, ale żeby królestwo pozostawało w jednym, żebyśmy byli Norwikiem albo Polską, bo ja, no nie ukrywam, szykuję się do miniserii polską też z CK3 stworzenia tutaj wielkiej pążki polski-lechickiej kontrolującej wszystko i no nie mogę tego osiągnąć, bo nie wiem o co chodzi. My son będzie się nazywał... Czekaj, Koba. To wspierający to zawsze wezmę Kacpra na mojego syna. Ja bym ci z chęcią dednął Outliving a Child. Kto to jest? Jest! Ragnar Deadno! I kto jest na tronie? Knut! Dlaczego Knut Ragnarsson-Witzerk jest na tronie? Przecież ja miałem kałasznicę, nie? Tak, o Alfred z Weseks atakuje, to jest, to jest moja szansa, ale ja go nie mogę najechać. Duchi, czy mogę zmienić Duchy? Ja bym z chęcią najechał cię... Boże, Polity Kingdom w Mercia! Jezus, przecież ja bym zjadł pół mu kraju, ale to nie, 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 bo nie chcę z Wessexem na razie zatrzymać dramy. Da, pokonałem jedną wrogą armię, Kto w porządku. Okej, okay, spójrzmy na to. Dednęłem. Knut przejmuje władzę. 19-latek, którego szkoliłem hurdurnie. Eee, Jarl Haldon, Jorvik has 75 years. Dobrze, Haldon, nie ma problemu. Knut the throne as minus Humble Man. Okej, okay, no i zobaczcie teraz, co się stało. Dlaczego Nordumbria się wyzwoliła? W sensie, dlaczego tu jest Jan Jarl Kałach, a tu jest Koba? Więc teraz, jeżeli chciałbym być kozakiem, czyli Primary R, czyli ja jestem Primary... Tak jakby RM terenów Kolumbii i terenów Nortumbrii Czyli ja mogę cię koba za... Przepraszam, Kacper, wiem, że będziesz na mnie zły, ale. Spocznijmy <laughs> to! Eee, dobra, wezmę to. Nie wiem, z kim my się bijemy w ogóle? Czegoś znowu wolno, rozbaranie! Dealing Justin and the Land of your Realm. Dobra, czyli ja, ja pójdę tutaj w Stewardship. Chociaż nie, ja pójdę w intrygę. Dobra, ja pójdę tutaj. Ja pójdę tutaj w ten. Ja będę bardziej takim cichym zabijakom. Armię mam, dowódcę mam, świetnie, więc muszę iść temu nopsowi pomóc w wojnie. Nie wiem dlaczego. Alton, to Kal. Dlaczego? Nigdy nie będę z Tobą przed do żadnej wojny. I mam 95 szans, żeby wyeliminować Kobera. Dobra, i teraz ostatnia szansa. Czy uda mi się załatwić Kobę? Bo zobaczcie, to są Ziemie Koby i ja bym je bardzo chciał, więc. Jest! Kasper na ziemi. Bum! Dostałem stres. Gościu, kogo to obchodzi? E, dobra, Jarl Northumbry to jest Jan Kałach. No, muszę załatwić samego siebie, prawda? <laughs> Niestety muszę, ale do tego. Patrz, Sif Kraka jest chętna wspomóc załatwić młodego kałacha. On ma tylko 8 lat, ona już go nienawidzi i oczywiście zamierzam ją wydaje. On... Boże, coś dzieje w tej grze. I muszę zająć Tambrię, bo tam są bardzo dobre ziemie. Mam 200 dukatów. Dobra, czyli Afflewood of Wessex wypowiedział mi wojnę i tutaj w ogóle nie wiem, co to ma znaczyć, ale dało mi się załatwić Kaspra, więc to jest dosyć dobra informacja, jak dla mnie. Ten title na północy zdobędziemy, nie? I to dosyć szybko nam się powinno udać. Nie się piorą między sobą, nam, mi na tym nie zależy. No zdobądź to, stary. Wy musicie się... Boże, jaka wojna w ogóle? Ja myślałem, żeby tu kończyć odcinek, a to się dopiero zaczyna tak naprawdę, nie? Widzowie to mnie chyba na rękach będą nosić za taką długość odcinka. Dobra, koleżko, czego ty byś chciał, żeby... You can convert to attacker faith, czyli mógłbym zostać katolikiem, ale to by mnie słono kosztowało, bo to jest jego święta wojna, tak? Czego ty ode mnie chcesz? Surrender. O! Ty, nawet pokonałem kogoś na jego stolicy, świetnie, oblegaj dalej. Przegrałem. Yy, no to mnie rozbił pla pan Atelwulf. Powiem, że nie ciekawie. Udało mi się uratować królestwo, ale najechał mi Wessex, nie? Który stworzył Anglię swoją drogą teraz. I jest nie do ruszenia, bo ma 3000 żołnierzy. Ja jako jako Ro Jorvik mam 900 i nie wiem jak urosnąć w siłę. Ciężko. Ciężko, ciężko, jeszcze raz ciężko, ale... Tutaj może w tej kampanii zastopuję. No Orwik jak wyszedł tak wszyscy widzieli. Nawet było spoko, ale no niestety, sami widzicie co się stało. A Anglia mnie najechała i po mnie. Jeżeli macie jakieś propozycje na inne epizody, napiszcie w komentarzu z chęcią przeczytam, bo naprawdę powiem wam, że produkcja CK Paradoksu, która mnie tak zaciekawiła i mam naprawdę ochotę w to pograć i jeszcze epizody porobić, więc walcie w komentarze i co, zostawcie łapkę w górę, jeżeli chcecie więcej CK. I widzimy się w następnym epizodzie, nie?